Hej Jankes, już tłumaczymy, co oznaczały terminy marketingowe w naszym filmie.
Kampanie reklamowe. Mówimy tutaj o reklamach, które uruchamiamy w Meta, czyli Facebook, Instagram, w Google, Allegro, LinkedIn i można byłoby tak wymieniać i wymieniać.
Grafiki i filmy reklamowe, czyli kreacje reklamowe, to są materiały wizualne, które widzisz, kiedy wyświetla Ci się reklama.
Wytyczne do kreacji reklamowych. To są zalecenia od nas, agencji, dla klienta, jak mają wyglądać jego kreacje, które pojawią się w reklamie i to też są w zależności od danego medium.
Formaty grafik i filmów do reklamy. Dla każdego medium są inne. Na przykład dla Mety potrzebujemy grafik w formacie jeden na jeden, a dokładniej tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Wszystko po to, żeby grafika dobrze wyglądała zarówno w aplikacji, przeglądarce, jak i na każdym urządzeniu.
Analiza. Może być marketingowa, komunikacji czy sytuacji na rynku. Tak naprawdę zależy od tego, czego potrzebuje klient i od naszych możliwości. Podczas analizy badamy dany temat, wyciągamy jak najważniejsze informacje i wyciągamy wnioski, aby
Stworzyć strategię dużą marketingową lub mniejszą komunikacji w internecie. W takiej strategii może zawierać się pozycjonowanie marki, e, analiza grupy odbiorców, persony, kanały komunikacji, taktyki dotarcia do klienta na każdym etapie lejka sprzedażowego. Tak, tak, wiem, znowu trudne słowa.
performance plan, czyli tak naprawdę wszystko, co masz wiedzieć o swojej reklamie. Znajdziesz tam budżet, targetowanie, lokalizacja, jakie kreacje, wszystko. Mogłabym wymieniać, I, ale tam ma być wszystko, co ma być o Twojej reklamie.
Pomogłyśmy?
Pomogłyśmy? Dajcie znać, czy potrzeba coś jeszcze wyjaśnić.